Brother was caught in the crossfire. Was caught in the crossfire.
Hejka kumple, z tej strony Karolajn, a dzisiaj ze mną jest...
Ratujcie mnie, ona mnie do złego zmusza! Pomóżcie mi, help me!
No jak widzieliście, z nami dzisiaj jest Plagg. No to...
Aaa!
<laughs> I dzisiaj gramy sobie
Jej!
Sky Giganty.
Znowu?
Znowu.
W ostatnim odcinku mieliście tyle łapek, że Plagg, że Plagg powiedział, że i tak nie nagra kolejnego odcinka. Ona powiedziała, Plagg, bo ci kamemberta zajumam. A Plagg się popłakał i powiedział, że dobrze, nagra.
No właśnie. No. No, tak, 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 tak trzeba robić, żeby Plagg nagrał.
To teraz, to teraz może ja się wtrącę. sto czterdzieści łapek na następny odcinek.
No, to sto czterdzieści łapek w górę i następny odcinek z Plagusiem.
Jej!
Jej, no to zaczyna...
No dobra, to i to myślę, że się wam podobało. Teraz możemy się pożegnać. Fajny, długi odcinek.
<laughs>
<laughs>
No to idziemy do pierwszej arenki.
Jej! Albo...
Jej! <laughs>
Jej!
Musimy to wygrać. Nie możemy się dać. Mam buko zrobić.
Zostawcie mi, bo ja nic nie mam.
Ja też nic nie mam. Ty myślisz, że ja coś mam?
Krzywe nogi jak nieważne.
Ja żadnego diaksu nie znalazłam dopiero. I serio, tu żadnego diaksu nie ma. A jest.
Pewnie Grinch wszystkie pokradł.
No, na pewno ty. To musimy tak zrobić. Lecisz po enchant.
Co ty nie powiesz, Marylka?
Jaka drużyna w ogóle jesteśmy? Aha, znów. Powiem ci, że ja nie mam nic. Nic nie mam.
Pocieszę cię, ja też nic nie mam.
To super gra będzie. Jezu, o mało. Nie, broń mi spadła. Takie smutne to było. O, broń, niech tu będzie broń. Kuregacie. Już tak szybko.
Dobra, mam.
Masz już?
Już idę do ciebie.
Ja na razie kopię te. Jest miecz.
Ja właśnie nie mam mieczu. Ciężko to widzę, Plaguś, ciężko. Kurde, aby miała miecz albo coś fajnego, to by zaraz szłam już. Czemu siekierą to biję.
Ja mam miecz dla ciebie.
Masz?
Tak.
Mogę enchanta ukraść?
Ja mam już enchanta.
Ale ja ukradnę im, nie będą mieć.
Kurde, spadłem. Ale.
Ukradam im enchanta. <laughs>
To dobrze.
Mało co nie spadłam. Same buty, Boże, co ja to... Nie spadłam. Nie, nie, nie doszłam tam. Dobra, ty masz mieczyk, ja?
Tak. Masz.
Daj mi. Dobra, mam całą zbroję. Gdzie mi mieczyk dałeś? I tutaj, dobra. A ja mam zbroję, po co mi dawałeś zbroję? Gdzie dałeś jego enchanta? A znów tutaj, dobra. To ja biorę sobie łuk to. Uh,
Kurde! Czemu ona tak odpycha, nie mając żadnego enchanta czy coś?
I don't know. Gdzie ty idziesz w ogóle? Bić kogoś? Bijesz już kogoś?
Był dobry, chodź, chodź, chodź ze mną, chodź.
Ma, mam nadzieję, że naszego nie będą klepać. Ja nie chcę spaść, ale nie spadnę. Z łuku nawalasz?
Nie, chodź, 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 mieczem.
Ej, nie widziała nas.
Biją naszego chyba.
Nie gadaj, że naszego biją. Noż.
Tak, wracaj do naszego.
Ta? Na jakiej zbije?
A nie, już nie, już naszego nie. Ja im biję.
Naszego też biją. A, wszystkie biją po prostu.
Ja im prawie, już nie mają hapsów prawie.
My... Naszego biją? Biją naszego. Jakaś laska chce wzbić. Ej, jaka, jaka, ej! Co ona zrobiła? Patrz! Jak ja mam dojść tam?
Kurde, jeszcze bij, bij.
Nie idź! Szybko! Plagg, pomóż!
A co gdzie ona?
Nie idzie. No jaka pomysłowa laska. Gdzie ona jest?
Do łu!
Spadła ona. Nie, nie spadła ona. Ściepałeś ją tamtąd? Ona tam jest. Czekaj, ściepnę ją.
Rzuciłem ją!
Dobra, zabijam ją. Ale pomysł...
Dobra, tam ci mają mało hapsów, trzeba ich zabić.
Pom, pomysłowa, co nie?
Trzeba je zabić, tam ci mają mało hapsów na dwa autoataki.
No to idziesz tam, a ja będę pilnować tutaj.
Idę, chodź tu do mnie.
Co z tobą mam iść?
Bo...
A nie bój się ją, Jezu, idę.
Ja odpycham.
Tak się gra, chłopie.
Dobra, idziemy, idziemy, bo tam mają naprawdę mało hapsów.
Chodź tutaj. Tak się gra, chłopie, a nie, który boi się wszystkiego, jak nie wiem co.
Dobra.
Co to jest rampady? Już zabili go. Aha, ty go <laughs> zabiłeś.
Ja.
My jesteśmy goldami, co nie?
Tak.
Dobra, to wracamy się.
Wracaj, ja je tu im pokopię po, po ten.
Bo ja enchanta zakosiłam wszystkim, bo jestem taka niedobra. Ja mam nadzieję, że... Że do goldów... Ale dobry pomysł laska miała, co nie? Że...
Tak.
Że też dobry pomysł to jest, powiem ci. Dobra, ja idę...
No teraz ci z drugiej strony masz.
Właśnie też tam idę, właśnie, nie wiem. Czy no są to zieloni? Może? Nie, spadłam, co za...
To se podbuduj.
Nie no, spadam, bo się cofam. O jeden klocek masz? Nie wiem, jak to zrobiłam. Ale mam dużo kasy, to sobie kupię e, te strzałki. I mogę nawalać. Strzał, strzałki, strzałki.
Biję im niebieskim.
Strzałki, strzałki. Idę, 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 idę. Mam nadzieję, że już się nie cofnę. Spaść już nie, nie chcę spaść.
Nie ma na razie tu nikogo.
Kogo zabiłaś?
Ja niebieskich biję. Nie ma ich tu, oni zaraz ten. Chodź do mnie szybko do niebieskich.
Właśnie niebieski z niebieskim się bije. Klepie się z niebieskim.
Dobij się. Dobij, zatrzymuj ich.
Dobra, zatrzymałam. Spadł.
Zaraz padną.
Spadł.
To może wygramy.
Spadł. Pom...
Jej! Wygraliśmy! Wygraliśmy! Jej!
<laughs>
Plagg cię wykierował! O Boże, po miesiącu!
Aj, wygraliśmy, no nie. Masakra, co to było?
Ach.
Co to było? Ja się klepałam.
<laughs> Ale dobrze, bo ich zatrzymałem, a ja im kurde calutkiego zbiłem sam na ten. Jej! No to, no to może do zobaczenia w drugiej grze.
<laughs> Do zobaczenia.
Powiedz tak! Powiedz tak, ja za ciebie nie będę tego mówił.
Powiedziałam do zobaczenia.
Nie powiedziałaś.
Do, powiedziałam do zobaczenia.
Okej, to do zobaczenia.
A do zobaczenia. Witamy, witamy serdecznie.
Mam nadzieję, że wygra tej.
Pozdrawiamy. No ej, trzeba pokazać, jak się morderczo gra, g, y, grać. No, grać. Jak się gra. Ła. Pokazaliśmy to na pierwszym, na pierwszej grze. Jak się gra. A?
Tak.
Musi się...
Wcale, wcale wcześniej, wcale przed rozgrywką Karo nie, nie pisała do nich, ej, jak się poddacie, jak się dacie nam wygrać, to dam wam sto złotych. Wcale tak nie pisała.
Ja nie, coś ty. I coś mi spadło. Aha, znów siekierka. Super, znów będę naga chodzić.
Pocieszę cię, ja też kompletnie nic nie mam.
Naga będę chodzić, naga. Ale mieczyk mam, chociaż tyle. Od serca dostałam. Nawet to jak co, enchant pierwsza, co nie?
Wiem, właśnie chcę iść, tylko że kompletnie nic nie mam.
Ja też nic nie. I spadłam jeszcze do okazji.
<laughs>
Tak się rozpędziłam, tak się rozpędziłam, że spadłam. A tylko chciałam yy, wziąć coś. O kurde. Serio? Serio? Nie mam nic, nie mam nic. Licho to widzę teraz, licho. Powiem ci licho.
Powiem tak, mam enchant.
E, jakim jesteśmy? Jesteśmy greenowcy. My, jesteś, my jesteśmy green, greenowani. Grillowani. Mam e, mieczek chcesz.
Ja mam enchant, ja mam mieczyk, mam.
Masz? Dobra. Tam jest.
Na razie szperam na tej wyspie, bo, bo tu diaksów i golda sporo.
Dobra, ja idę do Wieśka. Wieśku, chodź tu, mój kochany. Daj mi e, łuk i strzały. Daj mi.
Ja u Wieśka to nawet mogę kupić e, pani le pa, panią lekkich obyczajów, bo mam tyle kasy.
<laughs> A ja, ja sobie wezmę... Ja już idę bić kogoś, klepać. Bo lubię klep.
To idź do tych, co ja tutaj drogę zrobiłem.
Nie, bo ja idę ukraść enchant komuś.
Ja już mam enchant.
Czy doskoczę tam, czy nie doskoczę? Boję się za bardzo. Czy nie doskoczę? Teraz doskoczę. W ogóle strzelają, co nie ludzie. A nie powinni strzelać, bo za strzelanie jest kara, co nie? Że tylko strzel- strzelać może fajerwerkami w Sylwester.
Jej!
A ludzie strzelają, co nie? Bo, bo się psy potem boją i tak dalej.
Nie mów tak brzydko o panach policjantach.
<laughs> Ej, enchant komuś zakosiłam. Dobra, idę.
Ja idę tu mordować.
Ja też idę mordować. Czekaj. Giganty. O! Jeden, dwa, trzy. O kurde, źle trafiłam. Kogo ja klepię w ogóle?
Nie wiem, chyba tego samego.
Nie! Ej, ja różowych klepię.
Ja klepię, nie wiem, ale, ale klepię z jakimś typkiem. No ty klep tam tych różowych, ja tych.
Ej, ja już nie mam czym klepać.
Ja z miecza klepię, dziewczyno.
No właśnie też idę z miecza klepać.
Kurde! Zobacz, ile im hapsów w tym niebieskiej mi zostało. Idę ich zmolestować.
Ja już ich klepię. Ej, różowi sobie chodzą, nie wiedzą co o co kaman, co nie? Patrzą się na mnie, jak, jakbym ja coś im robiła, a ja sobie biję.
Bo ty...
Ej, serio, oni, oni się patrzą, co ja robię. Kumasz? Se uciekł jeden. No uciekł on. Ej, ja sobie tu biję ich. A oni uciekają. No chodź do mnie.
O, bluzę eliminowali.
Ej, patrz, jak ładnie bije e, różowego. Ej, oni, oni w ogóle grać chyba nie umią. Serio. Mortalcio, tak się gra, tak się gra, tak się idzie, idzie i bije się takiego typka.
Jej, to teraz żółci.
I... Chciałam powiedzieć, że my jesteśmy <laughs> żółtymi, ale, ale nie. Dobra. Gdzie są żółci w ogóle?
Bo ci żółci to niebezpieczni. Ja chyba do nich idę, tak.
Ale w ogóle ja sobie enchanta położę i sobie, czekaj, ja sobie zrobię już mieczyk i pójdę sobie kupić, e, pójdę sobie kupić
A jakich jest tu za dużo?
Dużo? A jak za dużo ich jest? Ich ma tylko być, kurde, parę osób. Hello?
Ha. Muszę, muszę się, muszę się te zbroje zenchantować, bo oni mają zbroję z Enchantivation.
O kurde, <laughs> to będzie źle. Coś tak czuję. A ja nie doskoczyłam do mojego tego i znów spadłam. Trzeba mi się odrodzę koło wieśniaka. Dobra, chodźcie tu, wieśniak. Gdzie jest wieś?
Widzę, że się, widzę, że się odro, odrodziłaś przy swoim towarzy, yy, towarzystwie podobnym do ciebie. Hehe.
Dobra, ja mam... Ja strzały mam, więc mogę ich nawalać ze, strzał, ze strzału.
To ty ze strzały, ja idę ich molestować.
Molest. Dobra. Zgadzam się na takie warunki. Gdzie oni są? Proszę, wskaż mi... Wska...
Naprzeciwko nas, naprzeciwko.
O kurde! A myślałam, dobra. Myślałam, że ktoś mi już nawala, to ten gościek tutaj.
Ej, tu idzie, idzie tu typ. Bij, bij tego, bij, no, bij, bij giganta, bij giganta.
A gdzie jest gigant? Gdzie jest gigant?
Chyba strzelają w ciebie. Bij giganta.
Ej, mnie, zaraz tu rozwalą, rozwalili mnie. Ile im uderzyłam? Ty, ej, golda nam biją! A nie, my jesteśmy <laughs> dobra. Dlaczego ja myślę ciągle, że my jesteśmy goldami? Boże, ja mam schizę. Schizę mam.
Dobra, już, już mają mało, już mniej hapsów mają, ale chyba nie wygramy tej gry, bo są za dobrzy.
Ej, oni tu żółci są, żółci tu są.
Idę!
Ej, chodź się, chodź szybko, bo oni już tam nie, nie ma ich tam.
Jestem!
Nie ma ich tam.
Ej, tu, nie, oni pająka biją!
Ale ich nie ma, więc...
Dobra, to ty idź, ja, ja, ja ją, ja ją biję.
Nie! Zrzucił mnie, zrzucił mnie! Typek. Idź na golda, bo oni tam nie mają nikogo, tam nie ma.
To, że ja się z babką biję.
Babką. Zostaw babę w spokoju.
<laughs>
Ej, bo nam go na tego gold. Ej, idą na nas.
Dobra, już się respię.
Chodź tu, typku, chodź, chodź. Oba, rozwaliłam go. Teraz baba. Ha, baba spieprzy.
Ona, ona jest trochę ten, ona jest trochę, e, mi się wydaje, że za mocno bije.
Za mocno? To jaka jest? Czemu ona ucieka?
Ona spadła chyba.
<laughs>
Ej, trzymaj tego gościa, ja strzelam. Tylko żeby on tu nie wszedł.
Ja też go strzelam.
Osza świnia jedna. Oszta świnia. Nie, zepnie mnie! Zepnie mnie! Zepnie mnie! Zepnie mnie! I chyba zepnęłam jednego.
Ja też zepchnąłem.
Strzelaj tam. Kiedy nam Greena uderzyli?
Zepchnąłem.
Kiedy nam Greena uderzyli? Tylko teraz nie spaść.
Kurde! Padł.
Właśnie o tym pomyślałam, żeby nie spaść.
Wiesz co, yy, strzały mi się skończyły.
Ja mam jeszcze czterdzieści strzał.
Ej, jest przed tobą, gościu. Dobrze!
Widziałeś się?
Widziałem z nieba.
<laughs>
Dobra, strzały kupione osiem staków. Ile?
E, ona ma jakiś skilla. Co ona ma kupi-? Co ona zżarła?
Wiesz co, może mieć czasem tego, bo pająka zabiła.
Idę do ciebie. A, nie umiem tu przejść. Wiesz, co zrobimy? Dobra, to idę do ciebie. Plagusiu kochany, więc się nie martw. Musimy to wygrać. To musimy, to musimy wygrać, Plagusiu mój kochany.
Ja już nie żyję.
Idę. Oni, oni budują mur.
Ja wiem, że oni mur.
O, ta świnia jedna. A oni mają jakiś... Kurde, mur zbudowali. Ja już nie mam chipsów. Nie, nie mam co jeść, nie mam energii. Trzeba się jakoś dostać do nich. I licho to widzę.
Rzuciłem jedną babkę.
Ale dlaczego ja mam... Czekaj, ja sobie kupię zbroję. Czemu ja zbroi nie mam zrobionej?
Tu jest potworek, można go zabić. To dostaniemy jakiś buff.
Ta? To idę zabić tego potworka.
Ja już go kończę.
To idę ci pomóc potworka zabić.
Zabiłem.
Ej, dostaliśmy jakiegoś tego przyspieszenia.
Pita.
Ależ fajny, speeda my dostali.
Dobra, zrzuciłem.
Dobra, speeda my dostali. Idę. Kurek tam teraz przeskoczyć.
Właśnie nie wiem. A, jak ja zginąłem?
Co ona ci zrobiła? Co? Nie wiem.
Ja, ja zginąłem, nie wiem jak.
Nie wiem, jak ty zginąłeś. Ale czekaj.
A bo ja od pająka miałem zatruty.
Tu nie można ten bić.
Ty, ty ich tam trzymaj, a ja ten, a ja y, zrobię też mur.
Kurde. Czekaj, ja, ja się tu z nimi nie będę cackać.
Chodź tu.
Ja mur robię.
Crazy Ada. A skąd oni klocki mają? Aha, od tego chłopa, ja?
Tak, ej, w ogóle, wiesz co? Można bokiem jakoś pójść i im strzelać.
Co? Znów ty? Znów ty? Znów ty? No i znów mnie rozwaliła ta baba. Nie no, ja, ja, ja się tak nie dam, ja się tak nie dam. Ej, idą do nas. Uważaj! Idą. Nawalają nam.
Zrespisz się?
Już jestem zrespiona. Gdzie oni są? O nie, o nie, o nie. Kurde, ej, oni...
Ej, dobra. Kurde, skąd ty? To nie, to,
Kurde, zabili mnie.
to nie klocek, ale to... Coś mnie zepchnęło, nie wiem, nie cholery co.
Kurde. Jakim cudem my to przegrali? Oni byli...
No chociaż gra wyrównana była.
Nie no. Chyba tak...
I nagle i ten gościu, wiesz co, ten gościu jeden musiał mieć cheaty, bo ja podchodziłem do klocka i nagle obrażenia otrzymywałem.
To była os... To była ostra gra. No ja nie wiem, co to było. Nie rozumiem tego. Ale, ale to była ostra, ostra gra i, i graliśmy a, a <laughs> graliśmy aż do śmierci.
Os, ostre jak ty, hi, hi, hi. Dobrze, to się, to się pożegnajmy.
To chodź tu. Graliśmy aż do śmierci. Dobra, tak się ustawię. O, chodź tu obok mnie. Tu.
Jej, ale proszę nie wbijajcie już więcej łapek, bo ja nie chcę już tego nagrywać.
Wbijajcie sto czterdzieści łapek w górę i kolejny filmik z plagiem.
dwieście czterdzieści powiedziałem.
sto czterdzieści.
<laughs>
sto czterdzieści łapek w górę i następny odcinek z Plagusiem. Sky Giganty.
Nie, ale nie z tego.
Z tego, z tego. No to dziękuję, dziękuję serdecznie za obejrzenie tego pięknego odcinka z Plagusiem.
Nie.
Zapraszam na kanał Plagga. Zapraszam na grupę Biedronki Karolajn.
Jak to jest nie.
Wszy- wszystko znajdziecie w opisie. No to hejka, hejka, hejka.
Żegnaj. A, ja tu jestem nadal. Jestem tu na krawędzi jestem. Zobacz, na krawędzi jestem.
<laughs> Idę zobaczyć to. Idę.
Zobacz. Jej, na krawędzi jestem. Człowiek na krawędzi. Cześć. A!
No to hejka.
Pa!